Witam Was, z tej strony Karol, a dziś nagrywam z Adam, TheAdamnow.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Wbijajcie też na jego kanał, macie link w opisie.
Do pana Karola też. Te, te, te będzie link w opisie, może nawet w komentarzu przypiętym.
No, u mnie też będzie w przypiętym komentarzu. No teraz sobie gramy One Blocka, będzie to taki gameplay z One Blocka, także
No. To, to chyba będziemy zaczynać, prawda?
tak, zaczynamy.
No okej, pierwszy Bo, bo właśnie włączę, to dostałam takie itemy, dwa drewniane kilofy, dwa drewna i dwa ten crafting.
To dawaj. No, dirt. No ja to mam na razie jeszcze pusty ekwipunek.
Nie.
O, drewno.
A ja no.
Dobra.
Tego.
O, skrzynka jakaś.
Dać dwa crafting.
O, mamy tutaj y, dwa jajka i jakieś kwiatki. To sobie wezmę wszystko.
Podłoga. Aha. No, okej. Robimy craftingi jak podłogę. Tak trochę oszczędzili.
Dobra. E, w sumie nie wiem, po co mi te kwiatki. Chcesz?
Może potem na jakąś ozdobę.
Dobra.
Stawimy w skrzynkach skrzynek.
I mam dwa jajka. Rozbić je czy zostawić?
Robić, nie mieć kurczaka już.
Nie, nie mamy.
Znaczy, oczywiście, że nie. Czekaj, a, a to jest ten blok?
Już się w sumie no- noc robi. Tylko trzeba pamiętać, który blok jest tym magicznym takim.
No. Właśnie, no, ale chyba trawa, o, to jest ten drewno. Bo ja mam drewno tutaj, no to zapisz to.
O, co to?
Na cegły.
To... Y, co dostałeś?
No, mam drewno. Co?
Y, co dostałeś?
Yy, yy, mam szesnaście drewna zrobiłem teraz.
Dobra. Ogólnie widzowie to ja pierwszy raz robię one blocka, a TheAdamnow robi go chyba tam drugi raz.
Kurde, wrzuciłem ci, wrzuciłem tam patyki. Nie, nie, nie wrzuciłem je tam masz.
Dobra. Dzięki.
No i noc się tutaj robi zaraz. Potworki to wątpię, żeby tam potworki. O kuźwa tam. O nie.
O kurde.
Super.
Co miałeś w ekwip...
Spadłem.
Miałeś cenne rzeczy w ekwipunku?
Eee, nie, nie, nie było, tylko było pięćset dwadzieścia diamentów, netherite, no nic takiego nie było.
No to spoko.
No. A gdzie, gdzie jest ten blok?
Jaki blok? A tu, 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 tu.
No i spadł.
Ten żwir tutaj, o to.
Craftingi mam już ten, czy ten? Ten.
Nie, nie ten.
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 Drewno, okej. No jeszcze trochę.
Dobra, drewno to spoko.
Się zaciągnął.
Przydałoby się jakieś łóżka albo składniki do łóżka. Bo drewno, no to wełna by się przydała.
No dobra.
A na one blocku się nie respią moby, nie?
No właśnie się respią, to jest plus.
Aha, ale teraz może nam się coś zrespić, czy jest za mały?
Może się zrespić, albo może, bo to jest takiego, że, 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 że na levele, gdy na, na przykład sto bloków, to, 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 to jest netheryt i to, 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 to jest tutaj ten. O.
O, masz. Dobra, jak chcesz, to ci mogę jeszcze dać jedno drewno.
O, to dzięki. O, dobra. Wiem się zaraz tutaj zrobię jakoś, bo będziemy mieć tylko zwierząt, to zrobię tutaj taką farmę.
Hmm. Dobra, mam...
Czekaj, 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 mam super pomysł, patrz. Bo mam przecież tutaj sadzonkę drzewa, tutaj drzew.
O!
No.
No. Tylko żeby nam nie spa... Ej, czekaj, ja też mam sadzonkę drzewa.
No to postać tutaj trochę.
Bo myślałem, że to jest kwiatek na początku. Miałem jakieś lagi. O, patrz, w ogóle patrz, co ja robię. Patrz, gdzie ja jestem teraz. Za skrzynią.
Co? Czekaj. Aha, bo...
Jakim cudem?
Powiem, da się, da się to zrobić.
Ej, no bo tu jest jakby taki jeszcze niewidzialny blok.
Chciałem blok.
No jaki taki, jak się z shiftem chodzi, to jeszcze można tutaj wejść jakby.
O.
Bo tak normalnie...
A teraz już E? No i co? Patrz.
Co?
Patrz, teraz nie klękam już. Teraz już nie klękam.
Aha, no. Ale to śmiesznie wygląda.
No właśnie.
Ja sobie wszystko do skrzyni odłożyłem i w sumie spadnę, bo mi się nudzi.
Bo, yy, bo, bo nie da się zrobić takiego, że jak masz jakieś śmieci, to się rzuca tam, to, yy, to, yy, to ci to nie wyrzuca tam. Tylko ci tam to jednak wyrzuca ci.
Ej, dlaczego ja w ogóle dostałem...
Ej, ja spadłem poza mapę. Czemu spadłem poza mapę?
Nie wiem.
A ja, a ja nawet nie poszedłem w ogóle.
Dziwnie. O, arbuz.
Może ty mnie tak popchnąłeś? Ja nie mogę. Już tyle rzeczy tam było.
Dobra, teraz to, co nam by się przydało, to wełna, nie?
No.
O, krowa!
Uważaj.
Krowa!
O, krów. Krówka mamy. Mam, mam dwadzieścia pięć arbuzów. Coś pofarbiemy, ale no. Jakieś, jakieś chyba jakieś takie słabe strasznie.
Dobra, już się robi dzień.
I cały, cały czas tej, ta, ta glina jest cały, cały czas często ta glina. Jest drewno już.
No, cały czas jest ta glina właśnie.
Dzień się już robi na szczęście.
Bo może być takiego, że, jak, że, potwo-, że, że potwory nawet będą, gdy będzie wyspa trochę większa.
No.
To potwory mogą być. A ile będzie odcinków z tego?
Nie wiem sam.
Wiesz?
O, owca.
O, wyspa.
A masz wełnę? Nie masz, nie?
Nie, nie mam psa.
To dawaj, może ją zabijemy, żeby mieć łóżko.
No, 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 przyda się. Dwa, dwa. A, że, a żeby tylko tam nie spadła.
Wiem.
Tego.
Aha! Sorry.
Już prawie spadłem. No, no, no. Poszedła Karolinka. Nie, to nie była Karolinka, tam krowa.
Karolinka to jest yy, kurczaker. Kura.
A krowa? Krowa to jest też yy, żeńskie.
No krowa to żeńskie, tak.
No to nazwiemy cię. Yy, teraz, teraz ty wymyśl.
Znowu mam tą glinę.
Nazwę.
E, dla krowy, no to e, niech będzie... <laughs> Nie wiem, w sumie, czekaj, pomyślę. Niech będzie Weronika.
Pani Weronika, okej. Weronika. Weronika. Ej, ej, a, a otwórz tą skrzynkę.
Tą? Dobra. Ile? A, lol.
<laughs> Fajnie.
Ej, czekaj, ja, ja to sobie przero- przerobię.
Masz jeszcze w gratisie czterdzieści.
Dobra, i zrobię.
Um,
Nie wiem, czy widać w sumie.
ale co?
No, otwórz skrzynkę i nie wiem, czy widać.
No, no widzę, widzę, fajnie, <laughs> elegancko.
Bo X D tam napisałem.
No jak wiem, widzę. Fajnie. E, mam pomysł. Nie, nie, nie.
Ale w sumie LOL, by, LOL był lepszy, więc chyba z powrotem go zrobię.
Mam pomysł. No. Teraz moim zdaniem jest najbardziej... Yy, naj, yy, a, a, a jakie to jest? To jest ten nasz blok?
Nie, czekaj.
Tak, to jest.
Możesz zrobić jeszcze raz ten LOL, bo ten...
Mhm. Tyle będzie i tak.
O. Dobra, wreszcie będziemy wiedzieć, który to blok.
No właśnie. Lepiej. A potem się okazuje, że to jest nie ten blok.
No.
A na szczęście. A powiedział mi zdaniem jest na razie wartościowy dirt. O, jest dirt. Dirt nasz potrzebny.
Miało.
Strażacy.
O, jajko mam, rozbijam. I nie... O, kurczaker, zobacz, mały.
Witam pana prezesa. On ma, on ma większego, on, on ma większą głowę od twojego ciała.
<laughs> No.
Nazwiemy ci Pikuś.
Dobra.
Yy, paczkę, yy, paczkę do... Nika, yy, jakieś serduszka widzę. Pa.
Co tam się dzieje?
Belong gift.
Czyli? Co to jest?
I wodę mamy, super, wodę mamy.
Ej, wodę mamy. I mapę mamy, i marchewkę. I sadzoncze.
No i to się żałuje.
O, w ogóle patrz, drzewo nam wyrosło.
To gdzie? Ej, pani, drzewko.
Ej, mamy wodę, ale fajnie. To będziemy mogli sobie zrobić koblarkę, tylko jeszcze nam jest lawa potrzebna.
Ej, popatrz. Popatrz.
No.
A. <laughs>
<laughs>
Wodę rozlałam. Ma pomysł fajny. Mam książka. Zebrałam tę wodę i tutaj mam siedem kilka.
Jak potrzebujesz drewna, to sobie weź z tej skrzynki, bo tam dużo mam.
Okej, dobra. Nam się to nie będzie potrzebne. Teraz sobie bierzemy mm.
Dobra, ja skopuję tą skrzyneczkę, dobra?
Okej. Okay. Zabiorę tutaj tą wodę, rozleję i będę się tutaj wybudować.
Oha, bedrock i co teraz mam robić?
Czekaj, tylko właśnie o tym, o tym ci mówiłem. Teraz musisz przeczekać, co tutaj masz na napisy. trzy, dwa, jeden, update.
Aha, o to chodzi.
Teraz tutaj, tu, tam, tam, tam.
O, o kamień. To czekaj, idę sobie po tego, po...
Też masz napisane? Your rater press. Nie wiem, ale pewnie ma jakiś taki many, mam to pieniądze, monster, potwór.
Dobra. O, kamień mamy, dobra.
Nie. Tu, tu, tutaj. Patrz, tu, tu, tu zrobię i tutaj przy okazji zrobię, zro, zrobię otwór, żeby ta woda się wylała i na, na, na wszelki wypadek jakby ktoś spadł, to by znowu.
No, ej, zobacz na mnie, zobacz na mnie.
No.
Udało ci się? Czy nie?
Co udało?
<laughs> Udało ci się, udało ci się, tak.
Ale co?
No, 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 bo, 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 bo teraz skakałeś tam poza mapę i miałeś do wody, do, do wody wlecieć się nie udało w ogóle. Super.
Ja będę sobie próbować, bo ja jak coś nie mam itemków i będę sobie próbować tak skakać, żeby nie spaść.
Okej.
Dobra, udało mi się. Sadzonkę brzozy masz. Mieć wspólny domek?
No, oczywiście.
Dobra. To ja sobie y, biorę tego. Biorę sobie narzędzia i sobie będę y, no, ten blok wykopywać.
Um. A ile masz drewna?
Drewna to w skrzyni tam jest wszystko.
Którego...
Bierz ile chcesz ze skrzyni.
Aha, tak. Okej. O, tyle będzie tam.
O, węgiel kopię. Czekaj, dam ci dwa węgle, bo mam.
No dobra.
Do domku ci rzucę. Dobra, dzięki.
Nieskończone jedzenie mam.
Ej, ale w ogóle mi w ogóle jedzenie nie ubywa.
Ja mam trochę. Popatrz, popatrz, napełnij teraz.
Wiem, właśnie nagrywałem też o tym filmik, w ciekawostkach u mnie to było.
No, to wiem, i mam nieskończony żarciusio.
Tylko że nie wiem, czemu mi w ogóle nie ubywa ten pasek głodu.
A nie masz? Czekaj, bo ja mam... Yy, nie gady, bo mam ustawione na yy, łatwy, łatwy. To miał być normalny.
Aha.
Samo tak to.
A no łatwy jest, no, bo nie mo...
Spadł, albo czemu nie spadł?
To ja, ja ci dam te zupki, bo nie wiem, czemu mi nie ubywa.
Ale najgorsze to, że zupki się nie stakują. Kurde, wydaje mi się, że jesteśmy w becie chyba, bo w becie się, albo w alfie po prostu się nie stakowało jedzenie w ogóle.
Ej, w ogóle wiesz, ile tutaj jest zwierząt w tym naszym domu?
Nie chcę wiedzieć.
Tam są wszyscy normalnie.
No, całą rodzinkę nie, jeszcze tutaj jest jakiś, jakiś dzieciak, dziecior się zbuntował i nie chce nie idź do rodzinnego domu. Ej, czy myślisz o tym samym co ja?
W- no tak.
Znaczy, elegancko.
Dobra, to koniec już. To, to był pierwszy dzień na One Blocku.
Tak, był to pierwszy dzień e, właśnie na bloku tutaj. No tak, trochę rzeczy zrobiliśmy już, ogarnęliśmy trochę rzeczy.
No troszeczkę tego to jest już. No.
Mm.
I znowu to jest teraz w tym odcinku. Co? Jeszcze mam dirta.
Do... Dobra, no to naura.
No, to pa.